Witajcie w ptasim konkursie Zatoki Przygód!
Zamierzam skradać się pod same dzioby tych ptaków, a potem robić zdjęcia.
Gotowi? Na miejsca? Start!
Kraska płowogłowa!
Kraska płowogłowa!
O, gniazdo! Zdjęcie piskląt to będzie coś wyjątkowego.
Aha! Mam dużo lepszy pomysł na wygranie konkursu!
O! Lepiej wezwę psi patrol. Jestem tu na gałęzi, pieski!
Zaraz pana zdejmiemy i wróci pan do konkursu.
A!
Drabina! Dobrze, kapitanie, proszę schodzić.
Nie sięgam do drabiny!
Pomogę panu. O, o, jestem cały i mama ptaszka także.
A, gniazdo!
Zajmiemy się nim, kapitanie. Proszę schodzić. Rocky, musimy zrobić pisklętom nowe gniazdo.
Nie wyrzucaj, wykorzystaj! No dobrze, pisklaczki. Mam dla was nowe, wygodne gniazdko.
Dobra robota, Rocky. Musimy znaleźć jakieś bezpieczne miejsce. Może tam.
Już zaraz, Rocky.
Proszę bardzo, mam nadzieję, że wam się podoba.
Myślę, że ta kraska chciała powiedzieć dziękuję.
Oglądaj całe odcinki Psiego Patrolu na Nickelodeon.